<laughs> Seems I came at a bad time.
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w grze, która nazywa się Honkai Star Rail, serii o tym samym tytule i dzisiejszy odcinek jest odcinkiem w sumie zapowiadającym streama, który rozpocznie się za moment. Z waszej perspektywy, jeżeli oglądacie to zaraz po wrzuceniu tego odcinka, odcinek jest zaplanowany na godzinę 10 rano. Oczywiście, a o 12 my startujemy ze streamem, będzie parę osób, powinien być Zakier, Rafamiarz, może się Simon napatoczy, zobaczymy, czy ktoś jeszcze doskoczy, czy nie, ale ogólnie ekipa na tłumaczenie jest wykrystalizowana i będziemy lecieli z tłumaczeniem aktualizacji tego, co twórcy mają do opowiedzenia na temat aktualizacji 2.1. Twórcy startują o 12:30 naszego czasu. My startujemy pół godziny wcześniej o godzinie 12, czyli my 12, twórcy 12:30. Tłumaczymy wszystko, co jest do rzucenia, jako że ja nie jestem mega na bieżąco ze wszystkim, co jest w Honkai Star Railu. Będę się mocno opierał na chłopakach, co tam mają fajnego do powiedzenia, co tam mają fajnego do pokazania. Mam nadzieję, że nie zawiedziemy. Tutaj nie jestem tak biegły jak w genshinowych rzeczach, mogę się potknąć o niektóre rzeczy. Ale z tego, co słyszałem, aktualizacja 2.1 powinna być po bandzie. Już zaczyna trendować Genshin Could Never. To jest chyba jedyny sposób, żeby Genshin prócz Arlekina mógł trendować na ten moment na Xie, więc jest nice. Nie nabijam się, serio widziałem, że Genshin Could Never zaczął trendować, jak ludzie się tam pytali, w którym momencie ma być livestream do aktualizacji 2.1, bo niektórym się wydawało, że będzie z mojej perspektywy dzisiaj, czyli z waszej perspektywy wczoraj. Ten odcinek powstaje z jednodniowym wyprzedzeniem oczywiście, bo sporo osób myślało, że 15 w piątek będzie livestream, a nie 16, czyli w... O Jezus, myślałem, że mi tutaj coś dupnęło. Dopiero zauważyłem, że są takie kreseczki, myślałem, że mam jakieś pęknięcie na ekranie, nie zwróciłem na to nigdy wcześniej uwagi. What the heck? Niektórzy myśleli, że będzie w piątek livestream. Nie, livestream jest dzisiaj, w sobotę 16 z waszej perspektywy, więc to je to. Prócz tego warto by było powiedzieć o dripie, który był, ale się nie odbył, ale go nie było, ale mógłby być, ale go nie ma, więc tia. Jeżeli zaglądacie na Twittera, na Xa, na Star Railową tam ichnią stronę, no to są te ostatnie informacje, które poleciały, czyli to, o czym gadaliśmy ostatnio, urodziny, spóźnione urodziny Marcina, rzecz jasna, no i rzeczy związane z dripem, czyli Robin, maski do Robin tutaj na Hoyolabie, te co się pojawiają informacje i Boothill. Niektórzy stawiali, że jednak pojawi się czterogwiazdkowa Sam następnego dnia, może coś będzie dnia 14, nie. Mamy dzisiaj 15, kiedy ja to nagrywam, 16, kiedy to oglądacie i nie ma dalej dripu. A więc to, co poleciało, Boothill i Robin, to jest wszystko, co dostaniemy w tej aktualizacji najprawdopodobniej, to znaczy w aktualizacji 2.2. Tym się bardziej zajmiemy dzisiaj na spekulacjach i spoilerach, ale zanim popatatajamy dalej, to powiedzmy również o tym, co w Genshinie było wspominane tych kilka dni temu i teraz również sięgamy tutaj, czyli 14 jest biały dzień. Jeżeli nie kojarzycie, a zapewne kojarzycie, jeżeli oglądacie jakieś animce, to jest w Japonii kulturowo zaczepione jako, że mają walentynki, u nas walentynki to, że się wymieniamy prezentami, czy tam serduszka, nie serduszka, u nich walentynki, płeć piękna, panny cudne dają swoim wybrankom albo przyjaciołom, przyjaciółkom czekoladki, koleżeństwa i tak dalej, i tak dalej. To jest bardziej rozbudowany motyw, a biały dzień to jest dzień odpowiedzi, kiedy no chłopcy oddają W ramach podziękowania i tak dalej. Prezent od siebie, więc jest art z Luką, jest art z <laughs> chyba numerem 1, który tutaj powinien być i nic więcej nie trzeba oprócz Argentiego. Argenti sam tutaj wystarcza. Sam fakt, że Argenti jest, powinien wystarczyć za biały dzień. Nie musimy się ładować dalej. Jest whatever, jest panna L, Otto XP i jest oczywiście Garden of Plenty. A nie, momencik, to nie to. To jest koniec. Więcej panów tutaj nie dorzucili, jestem troszeczkę zawiedziony, ale jest git, jest git. Poszedł biały dzień. Fajnie, że i w jednej, i w drugiej grze zrobili tego typu odpowiedź. Podoba mi się ta koncepcja, całkiem udane to jest. Więc dajcie mi znać, kto jest waszym ulubieńcem w tej sytuacji i czy któryś z tych artów przypadł wam do serca bardziej. Znam przynajmniej jedną osobę, która sobie art ten Argentiego ustawiła na grafikę w telefonie i musiałem przycinać i pomagać, więc hurdur, dur, dur, hurdur, dur, dur. To by było na tyle w tym temacie. Ja bym ruszył jeszcze jedną kwestię, zanim przejdziemy do spekulacji i spoilerów, a dotyczy ona wyników finansowych tego, co się dzieje zarówno tu, jak i w Genshinie. Będziemy o tym jeszcze wspominali kiedyś w Genshinie, więc jest taka stronka, która się nazywa Genshin Lab albo Honkai Lab. Jest to strona, która sczytuje dane, te, które są publicznie dostępne na tyle, na ile się da, z chińskiego iOS-a, bo no, Apple musi się dzielić tymi informacjami publicznie, więc jesteśmy w stanie dorwać część informacji. Nie jest to ani kompletne, ani kompleksowe, nie jest to w pełni wiarygodne, no bo brakuje tam wielu danych i jest to tylko ta część, którą da się wyrżnąć na Chiny, na iOS-a, więc dość ograniczony zasięg, dość ograniczony wachlarz informacyjny. I od pewnego czasu, czyli konkretnie od dnia czwartego banera Yae Miko z Xiao, jest ta strona nieaktualizowana. Wtedy plus minus pojawiły się ploteczki o tym, że może tam jest jakieś drobne śledztwo w Hoyo, że hajsy się bardzo nie zgadzają, że coś jest nie teges. Nie mam żadnych nowych informacji w tym temacie. Bardziej wydaje mi się, że wiarygodniejszym jest, że Genshin Lab, Honkai Lab coś nawalili i nie sczytuje tych informacji, bo coś zrąbali, albo w chińskim prawie zmieniło się coś i Apple może ukrywać te informacje, więc ta strona przestała aktualizować wyniki finansowe banerów, te, do których mają dostęp, co nie zmienia faktu, że to było, no to wciąż jest poniekąd wiarygodne, no bo to są jedyne informacje, jakie mamy. Pokrywa się to plus minus z tym, że jak jest jakiś baner, który sobie tutaj nie radzi, widać, że sobie nie radzi, ludzie się nabijają, że ha, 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 to jest tak bardzo wiarygodne, że te cyferki są zmyślane całkiem, to potem te banery nie wracają jakoś magicznie albo niezbyt prędko, bo się nie sprzedały jednak faktycznie. Więc nie wiem, jak bardzo wiarygodne te dane są, ja zakładam, że częściowo są lepsze to niż nic, bo poza tym mamy faktycznie nic. Ale jeżeli chodzi o to, co się dzieje w ostatnich tygodniach, to jest słabo, bo nie mamy w ogóle wyników finansowych Sparkle, nie wiemy, co tutaj się dzieje i od wszystkiego jesteśmy odcięci, więc jeżeli ktoś się spodziewa jakiejś analizy finansowej w najbliższym czasie o średnio kompletne, bardzo niekompletne dane, to nie jestem w stanie czegoś takiego zapewnić, bo nie mamy tych danych, to wszystko stoi i wisi, więc nie wiem, co jest grane. Robimy research w tym temacie, puściłem w tamtym kierunku ludzi, którzy ogarniają troszeczkę bardziej. Dobra, uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka, jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe, niektóre z nich mogą być trafne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku i zmienić się do chwili wejścia na serwery live. Zacznijmy od tego, że mamy taką ładną rozpiskę graficzną różnych postaci, które się zbliżają do gry. Nie jesteśmy w stanie tego potwierdzić, ale to jest za źródłem, które w momencie wycieku jeszcze nie miało swojej nazwy, kto to jest i kto za tym stoi.
Wiemy, że ta osoba wcześniej leakowała wielokrotnie, ale nie ma imienia, jakiś uncle coś tam. To nie wiemy, który to uncle jest, bo się nie podpisuje pod tym, ale od tego konkretnego źródła trafienia na ten moment były takie, że zanim pokazano Acheron, zanim wystartowała beta, poszły informacje tekstowe z cyferkami, które się zgadzały z tym, co było w V1 pierwszej wersji beta testów od Acheron. 1 do 1 to było dokładnie to, co się pojawiło na becie, zanim ta beta wystartowała, oraz wszystkie relikty, które z tego źródła poleciały do aktualizacji 2.1, też na becie były identycznie wstawione, więc jeżeli chodzi o betę do aktualizacji 2.1, potwierdziło się 100% z tych leaków od tej osoby. Oprócz tego 4 marca zostało przewidziane z tego źródła, że w aktualizacji 2.2 będzie tylko Robin i Boothill, nie będzie nic innego oraz Sam nie znajduje się w tej aktualizacji, kiedy większość innych leakerów stawiała, że 5 marca, tam oczywiście potem nastąpiło to przesunięcie, mieliśmy 12 marca, ale 5 marca, że powinniśmy mieć Robin oraz Sam, a nie Boothilla. Ewentualnie niektórzy stawiali, że Sam będzie jako trzecia postać, to jest informacja, że nie. Więc 12 dowiedzieliśmy się, że Robin jest w drip marketingu tak jak było, a następnego dnia pojawia się Boothill, a nie Sam. Z tych leaków wynika, że Sam powinna być jako pięciogwiazdkowa postać w aktualizacji 2.3. Drugą postacią jest Jade, tutaj nie ma potwierdzenia w 100%, jeżeli chodzi o ilość gwiazdek, a w aktualizacji 2.4 jedyną postacią potwierdzoną z tego źródła jest Jiaoqiu, czy jak on się tam, czy ona się tam czyta. Ostatnio były informacje, że to jednak jest postać żeńska, potem poszły informacje z innego źródła, że nie jest męska. Whatever, mam wywalone. Więc tak wygląda wiarygodność tego źródła i stąd to leci, a ja bym przeskoczył do tego, co to źródło rzuca nam na temat Robin, czyli Robin będzie physical supportem. Ult tej postaci obejmuje w sobie cały team, 100% advance do przodu. W trakcie trwania jej ulta ona nie może działać, aż nie zejdzie ten countdown, to całe odliczanie do zera. Zarzuca Halo buff, kiedy jest niemobilna i ten buff się mocno skaluje z kolejnymi Eidolonami, więc to będzie powrzucane do Eidolonów. Jeżeli chodzi o ataki typu crowd control, to Robin jest na nie niewrażliwa wtedy, kiedy jest niemobilna, czyli kiedy się wyłączy, kiedy się odpali z tym i jest wyłączona, to nie działają na nią ataki zawierające jakiś crowd control. I jeżeli chodzi o czwartą informację o tej postaci, to jej ult buffuje mnożniki całej drużyny, nie mamy tutaj sprecyzowane, jakie to mnożniki są. Jeżeli chodzi o piąty i ostatni punkt, jaki mamy, to pierwszy wyciek był bardzo trafny z tym, że zmieniły się typy buffów, jakie są modyfikowane przez Robin, więc jeżeli szaleją jakiekolwiek screenshoty i nagrania z tą postacią, to są nieprawdziwe ze względu na to, że po tym, co zostało zrobione, zostały zmienione typy buffów, jakie ta postać podkręca. Tak wygląda Robin na chwilę obecną. Rozumiem, dlaczego niektórzy się tutaj nakręcają bardzo, ale z mojej perspektywy, no ja zainteresowany nie jestem, bo te skrzydła. Ja ogólnie nie jestem fanem ptaków, więc jak ktoś ma jeszcze skrzydła, pióra przy twarzy, to już w ogóle nie bardzo. Więc przeskoczmy do kolejnej rzeczy, którą mamy od tego samego źródła i jest to Sam. Jest troszkę informacji na temat Eidolonów i gameplayu tej postaci, więc Sam na swojej drugiej konstelacji, na Eidolonie drugim, ma 100% Advance Forward po pokonaniu przeciwnika, po załatwieniu przeciwnika w trakcie ulta. To jest limitowane dwa razy na jednego ulta, czyli może mieć podwójnego tego na jednego ulta. Jeżeli chodzi o drugą informację o Sam, to czwarta konstelacja to jest plus jedna tura na buff. I jeżeli chodzi o trzecią konstelację, to jest informacja, że jej kit oferuje konwersję różnych benefitów, które są na zdrowie i break effect. Będą odpowiednie pod to relikty zapewnione specjalnie dla Sam. I czwarta informacja jest taka, że ten kit, który jest jej gameplayowy, który szaleje w internecie, jest niepoprawny, jest nieprawdziwy, ale jej skille są już w produkcji i Hoyo przygląda się temu, jak ludzie reagują na te fejki, żeby ewentualnie się zainspirować. Taka informacja poszła. Jej drugi Eidolon jest najważniejszym dla tej postaci. To jest dodatkowa adnotacja i ostatnia, która tutaj poleciała. I ludziska, jak już o Sam jest mowa, to warto by było wspomnieć parę słów, bo poszły do mnie pytania zarówno od Pidiego, jak i od kilku innych osób, dlaczego ja mówię o Sam i Firefly zamiennie, bo wszystkie leaki, które dostaję, to są sugerujące leaki, że Sam i Firefly jest jedną postacią, aczkolwiek nie musi być, bo poleciały teraz informacje, że Sam będzie do zdobycia i Firefly będzie postacią czterogwiazdkową na banerze Sam, więc nie do końca jestem przekonany, jakby to miało być, bo to jest leak od tej samej, haha, no pun intended, osoby, która twierdzi, że Sam i Firefly to jest ta sama postać, więc teoretycznie dostać mielibyśmy tą samą postać dwukrotnie, coś jak Dan Heng i Dan Heng Il, że Firefly pojawi się jako czterogwiazdkowa postać i Sam pojawi się jako pięciogwiazdkowa postać i Firefly będzie podbijała bębenek Sam. Wygląda to bardzo niewiarygodnie, ja bym tego nawet z przymrużeniem oka nie brał, po prostu z mojej perspektywy sus informacja przekazuje, że również coś takiego dostałem. Nie wbija się to do wcześniejszych informacji od tego leakera, o którym gadaliśmy, czyli leakerki, o której gadaliśmy moment temu. Nie mam pojęcia, jak to się w tym mieści, to jest z innego źródła i wydaje mi się być niewiarygodne, ale widzę, że coraz częściej ludzie w formie żartu podają, że a co jeżeli Sam będzie piątką, a Firefly będzie czwórką. Powiedziałbym, że odwrotnie, dajcie Sam jako czwórkę, nie chcę tego widzieć, a przygarnę Firefly jako piąteczkę do ogrania. I to jestem ja. Przeskoczmy do ostatnich dwóch informacji, które już bardzo krótkie są. Jedna jest na temat Sundaya i jest to tylko jedno info, że docelowo Sunday jest oznaczony jako postać, która powinna być supportem, aczkolwiek nie mamy potwierdzenia, czy czterogwiazdkowym, czy pięciogwiazdkowym supportem. Z tego źródła więcej info nie ma. Sunday jest w drodze jako postać grywalna, to możecie z tego wynieść. A ostatnia informacja dotyczy tego Jiaoqiu, prawdopodobnie, bo może to być błąd w tłumaczeniu, to może dotyczyć kogoś innego, więc tu mogą być zmiany, nie mamy potwierdzenia, na chwilę obecną wygląda, że to ten Jiaoqiu jest. Jeżeli chodzi o informacje na temat tej postaci, to są dwie. Pierwsza jest taka, że to jest ktoś z drużyny Acheron, kto powinien się pojawić w aktualizacji 2.4 i jest upgrade'em do gameplayu Peli. Macie, znacie, używacie, to to jest tak jakby Pela bonus. Ma dodatkowo obszarowy shred, defense i obszarowy increase damage taken, więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o drugą informację, z tego konkretnie źródła to jest, że Jiaoqiu jest na modelu męskim testowane, więc zakładają, że to jest jednak facet. Dobra ludziska, więcej dla was nie mam, więc pamiętajcie, że Daily Check-in Web Event wciąż trwa. Dziś powinien być dzień 16, w nim szmaty z expem. Ja jestem oczywiście jeszcze całą dobę do tyłu. Pamiętajcie, że za 4 dni będzie paczka Stellar Jade'ów do przygarnięcia, a w Genshin Impact dzisiaj są te kryształki. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione, wasza magia jest potężna, jesteście awesome. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcherosą. I to jest już prawie wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, bo stream o godzinie 12. Startujemy, widzimy się i lecimy. Miłego dnia, dobrego jedzonka, do następnego i hej!
Time to get up.
I czas się zacząć przygotowywać na Sam, a chciałem Fusiu łapać po drodze, jakby była na rerunnie, a ma być na rerunnie, jeżeli dobrze pamiętam, i się chyba nie przygotuje na... Znaczy na jedną postać to się może przygotuje na przegranego 50-50, bo wygrać to raczej nie, a żeby zdobyć na hardzie to nie uzbieram tyle rolek, ale jeżeli chodzi o obie te postacie, no niestety. Fusia przydałaby mi się dużo mocniejsza, bo robi robotę za całą drużynę, więc fajnie by było ją wzmocnić. No ale priorytety. Najpierw waifu, a potem gameplay.